Ja nie mam uczonego wyglądu, dlatego noszę ze sobą książki, żeby lepiej wyglądać. Aż mi jest przykro was przestawiać od razu z nabożeństwa i z uwielbienia Boga na słuchanie suchego wykładu. Mam nadzieję tylko, że nie będzie taki całkiem suchy. A się uda to nam jedynie i najwyżej wspólnie, jeżeli wy nie będziecie sucho traktowali tego, co tutaj przygotowałem po trosze. Zostałem zaproszony do usługi na temat służby ogólnie. Co Nowy Testament mówi, czy jak Nowy Testament, jak Słowo Boże, Biblia tę sprawę przedstawia. Ja oczywiście nie będę tutaj wygłaszał naukowego wykładu. Nie ma ani takich ambicji, ani takich możliwości, ani nie ma takiej potrzeby na razie. Chciałbym, żebyśmy wspólnie zajrzeli do kilku miejsc biblijnych i przyjrzeli się tej sprawie z biblijnej perspektywy, bo w ogóle jest to zagadnienie znane nam prawie każdemu. Gdyby tak podzielić inaczej ten temat, to mo- mogłoby być więcej wykładowców i prawdopodobnie nie jeden z was zrobiłby to dużo lepiej i przystępniej aniżeli ja. Zabierając się do tego, do tego tematu, byłem w, trochę w kłopocie, ponieważ stwierdziłem, że temat po pierwsze jest bardzo szeroki i Nowy Testament, Słowo Boże na ten temat bardzo dużo mówi. Półtora godzinnego wykładu, półtora godzinnej sesji nie są w stanie pomieścić wszystkiego, co Biblia na ten temat mówi. Próbowałem wyjść od tego tekstu, który jest mottem tego spotkania. Dlaczego? Dlatego, że właśnie w Słowie Bożym znajdujemy wiele określeń służby. To polskie słowo służba, czy służyć, służyć Bogu, służyć jedni drugim nawzajem, ma wiele różnych określeń i te określenia mają różne też zakresy znaczeniowe. Ograniczając się już tylko do Nowego Testamentu, w języku hebraj- greckim, przepraszam, w oryginale ten tekst zawiera tam słowo dulein czy dulos. Tam macie tekst taki, płomienni duchem. Gdzie to jest? Rzymian dwanaście jedenaście, tak? Tak? To może was śpiewaniem obudzili, teraz zaraz z powrotem zasypiacie, to będę musiał sprawdzać co jakiś czas. Panu służcie i tam jest użyte słowo dulein. Po grecku dulein czy dulos znaczy być w niewoli. Być niewolnikiem, być w niewoli. Czyli dosłownie tłumaczyć ten tekst powinno się tak.
W gorliwości nie ustawając, płomienni duchem, Panu bądźcie zniewoleni, czy bądźcie Panu niewolnikami. I oczywiście w naszym języku być niewolnikiem, a służyć, to jest ogromna różnica, prawda? Co innego uważamy znaczy służyć, a zupełnie co innego dla nas dzisiaj znaczy być niewolnikiem, być zniewolonym. Czym innym jest służący, czy ten, co służy, a czym innym jest ten, kto jest w niewoli. Ale tak właśnie jest. I Biblia jak gdyby w ogóle nic sobie nie robiła z tego naszego rozróżnienia, że my przykładamy tak wielką wagę do tej różnicy, że co innego dla nas oznacza służyć, a co innego znaczy dla nas być w niewoli. I w większości miejsc biblijnych mówiących o służeniu Bogu i o służeniu jedni drugim użyte jest to słowo dulein czy dulos, który znaczy w pierwszym rzędzie niewolnik. A dalej, dlatego że niewolnik, niewolników kupowano po to, by co? Nie po to, by się im przyglądać, tylko by służyli. On jest sługą dlatego, że jest niewolnikiem. A więc podstawą znaczenia służby widzimy w Biblii, w terminologii biblijnej jest zniewolenie. Dalej, oczywiście są też inne określenia w Biblii na temat służby. Jest słowo diakonia, to znaczy dosłownie służba. I to słowo jest w języku, funkcjonuje w naszym języku polskim, prawda? Diakonia czy diakonat to jest określony rodzaj działalności kościelnej, religijnej, chrześcijańskiej, polegającej na spełnianiu określonego zakresu posług, czy duchowych i nie tylko duchowych. Najczęściej dotyczy to posług nieduchowych, posług fizycznych, potrzeb materialnych ludzi i tak dalej. To jest diakonia. Potem jest urząd diakona, urząd duchowny. W naszym kościele zielonoświątkowym od niedawna przyjęto dwustopniowy podział duchownych i ten niższy stopień duchownego właśnie nosi tytuł diakona. Wyższy stopień to jest prezbiter. To po polsku znaczy starszy. A więc y, słowo diakonia jest także w Nowym Testamencie używane na określenie służby i zazwyczaj Nowy Testament mówi tutaj o służbie w szerszym pojęciu. Na polski te miejsca najczęściej tłumaczone są jako posługa. Marta dla Chrystusa pełniła Posługę, diakonię. To była posługa. Także wobec, in, wobec ludzi jest to także używane w tym znaczeniu. Ludzie ludziom pełnią właśnie posługę w sensie diakonia. Jest trzecie słowo, które także funkcjonuje w naszym języku na określenie służby w Biblii, w Nowym Testamencie. Jest to słowo leiturgia, które funkcjonuje w naszym polskim języku jako liturgia. I słowo liturgia w języku polskim, w naszej terminologii kościelno-chrześcijańskiej oznacza porządek nabożeństwa. Tymczasem słowo liturgia po grecku znaczy dosłownie też służba, lecz właśnie w odniesieniu do zorganizowanego porządku posługi czy usługiwania Bogu, zorganizowanego w sensie zbiorowości i tak dalej. Stąd słusznie to słowo także przedostało się do polszczyzny i nie tylko, do innych języków nowożytnych i oznacza właśnie naszą zbiorową posługę, usługę dla Boga. I to jest właśnie leiturgia czy liturgia. Także zostaje nam najszerszy, to były tylko marginesy, najszerszy zakres znaczenia tego słowa: służba, posługa, usługa, służyć w sensie dulein, dulos, czyli niewolnik. I tak jak już powiedziałem, Biblia używa w zamiennym sensie, w dwóch różnych sensach tego samego określenia niewolnik czy sługa dla Biblii. Nie stanowi to wielkiego problemu, bowiem właśnie ten rodzaj służby, o którym Biblia mówi, jest służeniem, jest rodzajem posługi, które pełnili w owym czasie ludzie w niewoli. Ludzie służący swoim panom, ludzie zniewoleni do tej służby. To nie była służba najemna, płatna. Takie rodzaje służby mają inne określenia właśnie w Nowym Testamencie. O tych już w ogóle nie powiedziałem. Nie mam zamiaru mącić wam w głowie, chyba że ktoś naprawdę ma takiego konika i lubi te określenia, to może się do mnie zgłosić. Przytaszczyłem ze sobą właśnie mądrze wyglądającą książkę w tym celu i mogę wam to podyktować. <clears throat> Ale Biblia mówi tutaj o służeniu właśnie w sensie zniewolenia. I tak dla, dla nas dzisiaj to określenie niewolnik, niewola ma bardzo brzydkie znaczenie, prawda? Nie po to myśmy walczyli, prawda? Żebyśmy teraz mówili znowu o niewoli. Nie? Nie po to, żeśmy wybili się na niepodległość, żeby znowu mówić o niewoli. I w ogóle niewolnictwo dla nas się bardzo brzydko i źle kojarzy. Ale że jest to wykład dla młodzieży, więc muszę sięgać do naukowych źródeł. I mam tu takie naukowe źródło, do którego chcę się odwołać, a mianowicie brat Wiesiek Pruszkowski, tak, tak, to jest to właśnie naukowe źródło, Wiecie, kto to jest Wiesiek Pruszkowski? Wiecie, nie? Grupa mojego brata. Śpiewa piosenkę jedną. Znacie ją? Jaki tekst tej piosenki jest? Piosenka, która, która mówi o służbie. Zawsze musisz komuś służyć. I gdybyśmy płytko słuchali tej piosenki, słuchali jej tylko ekscytującego rytmu czy melodii, ubogiej melodii, bogatego rytmu, a ubogiej melodii, to byśmy się mogli dać zwieść pozornemu sposobowi rozumienia tej piosenki. Czy ta piosenka znaczy, że Wiesiek Pruszkowski mówi, że wy, którzy słuchacie tej piosenki, a nie należycie do Chrystusa, to wy służycie komuś, a my, grupa mojego brata i jeszcze kilka osób na, na scenie, to my jesteśmy wolni od tej, tego przymusu służby? Proszę? Nie? Z tej piosenki tak dokładnie to nie wynika. Dopiero na koniec on powiada, wybierz sobie, komu będziesz służyć. I tu jest właśnie sedno sprawy. Tu leży właśnie sedno sprawy. Dlatego Biblia nic sobie nie robi. Jak to się mówi waszym językiem, olewa sobie. To nasze szczegółowe i drobiazgowe rozróżnianie i to nasze zgorszenie. Jak to sługa to niewolnik? Biblia sobie nic z tego nie robi. Dlaczego? Dlatego, że każdy jest niewolnikiem. Wszyscy ludzie są niewolnikami. I tu nie ma problemu w tym, że ci są niewolnikami, a ci są wolni. Że grupa mojego brata to wolni, a, a nie, nie, niewolni, oni baptyści, zielonoświątkowcy. Ale ci są wolni, a, a reszta to są niewolnicy. Znacie takie hasła o wyzwolenie, uwolnienie, prawda? Znacie. Nie ma wolności bez odpowiedzialności. Brawo, Tomek. A jeszcze jest inne, nie ma wolności bez solidarności. Naprawdę takie hasło słyszałem i widziałem. Co niedzielę jeżdżą na syrenie takie hasła czytać niektórzy. Wczoraj też jechali. Także to, to coś w tych hasłach jest. Żeby na niebieskich światłach i na syrenie jeździć, poczytać te hasła. Co chciałby zasugerować nam autor takiego hasła? Mianowicie, dla mnie, dla mnie to hasło, ja sobie tłumaczę tak, że intencją autora tych słów, tego hasła jest to, że jeżeli będziemy mieli solidarność, to będziemy mieli wolność. Prawda? No prawda, nie da się tego inaczej wytłumaczyć. Rozumieć, prawda? A autora hasła nie ma wolności bez odpowiedzialności też. Też nim powoduje taka to właśnie intencja, że jeśli mamy mówić o wolności, to musimy mówić o odpowiedzialności. I nie ma wolności bez odpowiedzialności. A więc ludzie mówią uwolnić, wyzwolić, mieć wolność. I co przez to wielu rozumie? Wielu rozumie wolność jako brak jakiegokolwiek Przymusu. Ale to nie jest wcale wolność. Brak jakiegokolwiek przymusu oznacza samowolę. Także brak jakiegokolwiek przymusu nie oznacza wolności bynajmniej. Ani troszkę. I człowiek, który mówi, że nade mną nie ciąży żaden przymus, mogę robić, co mnie się podoba, czy jest wolny? Nie. Czemu jest poddany? Sobie. Co mnie się podoba, temu, co się jemu podoba. Poddany jest swoim własnym upodobaniom, apetytom. Biblia nie robi z tego żadnej tajemnicy i powiada, że tym, co ludzi bez Chrystusa, bez Boga, co ludzi w tym świecie powoduje, to nie są wcale takie przyjemne sprawy. Co siedzi w sercu człowieka? Tam, gdzie ten, co umiłował tę swoją własną wolność, czyli samowolę, wskazuje na siebie. Co tam siedzi w sercu? Pan Jezus powiada. Bo z wnętrza serca ludzkiego pochodzi co? Miłość, cierpliwość, współczucie, mądrość, tak? Aż ocieka ta mądrość, sączy się i płynie jak woda z ekranów i z głośników. Prawda? Nie, Pan Jezus mówi, co z tego serca pochodzi. Proszę, spróbujmy wymienić choć kilka przyjemniaczków. Zazdrość, gniew, kłamstwo, złość, cudzołóstwo, morderstwo, obłuda. Wszyscy ludzie są niewolnikami i od tej reguły wyjątków nie ma. Ani jednego wyjątku. W każdym razie Biblia takiego nie zna. Jeden człowiek wolny jest od, od tej niewoli, ale poddany też jest. Absolutnie. Człowiek Chrystus Jezus, który o sobie powiedział, co, co ja czynię, to czynię to, co mnie się podoba. Nikt mną tu nie rządzi, tak? Nikt mi nie będzie mówił, co ja tutaj mam mówić, prawda? Przecież mógłby tak sobie powiedzieć. A Pan Jezus co mówi o sobie? Jak określa zakres swojej wolności? Ile ma swobody? Powiedział, przyszedłem na ziemię i Pan Bóg, mój Ojciec, dał mi zakres wolności odtąd dotąd. To jest moja odpowiedzialność, to jest moje pole. Odtąd dotąd mnie jest wolno robić, a, wszystko, a reszta to do niego należy. Ale tu on się nie wtrąca. Nie. Pan Jezus co mówi? Jaki jest zakres jego osobistej wolności na ziemi? Żaden. Zero. Co ja czynię? To wszystko, co widzę u Ojca mego. Co mi każe Ojciec. Co słyszę od Ojca mojego. A więc wszyscy odbieramy rozkazy I kwestia tylko od kogo. Niewolnicy dobrze słyszą. Dwaj. Wybierzcie sobie lepiej Pana, któremu służyć będziecie. Jeśli macie do wyboru, to wybierzcie lepszego niż byle jakiego. A już nie mówię, że nie mówię wcale o złym czy złośliwym Panu. Bo to, jaki jest nasz Pan, określa w decydujący sposób charakter naszej niewoli, prawda? Kto z was ogląda telewizję czasami? Nie wstydźcie się, ja też oglądam. To nic złego. Kiedyś ponoć było. W każdym razie na pewno oglądaliście, przynajmniej ci trochę, co są starsi tutaj, którym już się sypią wąsy, oglądaliście serial Korzenie, prawda? Jak tam pięknie, wzruszająco jest o tych niewolnikach napisane i, i pokazane. Prawda? Jak dużo zależy od tego, kim jest Pan. Przepraszam, ja zły serial tu wymieniłem. Izaura! <laughs> A. O, to jest dobry przykład. Naukowe źródło. <laughs> Izaura, prawda? Jaka biedna ta dziewczyna, prawda? A ten jej biedny narzeczony jeszcze miał gorzej, prawda? Wszystko zależy od tego Leoncja. A więc skoro już wiemy, że każdy ma swego Leoncja, to znaczy swojego Pana nad sobą, to też winniśmy wiedzieć, że życie, jakie prowadzimy, jakie będziemy prowadzić, będzie takie, jaki jest nasz Leoncio. Wybierz sobie, komu będziesz służyć. Każdy komuś musi służyć, śpiewa brat Wiesiek Pruszkowski i prawdopodobnie ma rację. Słownik języka polskiego definiuje określenie niewolnik w następujący sposób. Jest to człowiek pozostający w całkowitej zależności i władzy swego właściciela, który rozporządza nim dowolnie i wyzyskuje jego pracę. Człowiek pozostający w całkowitej zależności i całkowitej władzy swego właściciela. A ten rozporządza nim dowolnie, to znaczy tak, jak mu się podoba, i dodatkowy element tu jest, wyzyskuje jego pracę. Natomiast jeśli chodzi o słowo sługa, tenże sam słownik dodaje tutaj kursywą jest wpisane taki skrót przestarz. Wiecie, co to taki skrót oznacza w słowniku? Tak, słowo przestarzałe, czyli już nawet nie ma sług. Faktycznie. Nikt teraz nie lubi być nazwany sługa.
W domu nie, to nie jest służąca, tylko pomoc domowa, prawda? I tak dalej. Nikt nie jest sługą, tutaj jest najwyżej pracownik, czy tamtego, jak to się nazywało. Dozorca nocny dzisiaj się inaczej jakoś nazywa, nie? W każdym razie sługa, przez słowo przestarzałe, dodaje słownik, to osoba zajmująca się u kogoś czynnościami gospodarskimi, porządkowymi i temu podobne, pełniąca u kogoś posługi osobiste i otrzymująca za to wynagrodzenie. A więc służba jest płatna, a niewola nie jest płatna. Pełnienie posług przez osobę zniewoloną nie jest opłacane, a służenie, w sensie służenia, nie w sensie niewoli, jest to służba najemna, pełnienie posług za wynagrodzeniem. Tak jak już powiedziałem, Biblia najczęściej o naszym wzajemnym stosunku do siebie, o naszych powinnościach, jakie nam się o jedni od drugich należą. Nie mówi o służbie w sensie najemnym, płatnym, lecz o służbie płynącej ze zniewolenia. A więc istnieje tutaj zatem przymus. I dla i w Biblii ta, ta koncepcja, ta analogia, ta koncepcja niewoli, niewolnictwa jest rozpowszechniona także i dlatego, że stanowi wspaniałe porównanie lub jak mówimy analogię do życia człowieka. Bo Bóg, mówiąc o Izraelitach, o ich położeniu, gdy byli w Egipcie, nazywa to, że byli tam zniewoleni. Egipt nazywa domem niewoli. Druga Mojżeszowa, dwudziesty rozdział, drugi wiersz. Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. A więc położenie swego ludu w Egipcie Bóg nazywa niewolą. Powiadam, ta idea, koncepcja niewoli występuje bardzo często w Biblii, posługuje się nią także w szczególny sposób Nowy Testament, a nowy, z pisarzy nowotestamentowych oczywiście apostoł Paweł. Ale może jeszcze tak na marginesie, jeśli już jesteśmy w czasach Starego Testamentu, jest rzeczą interesującą, że po ustanowieniu dziesięciorga przykazań, po ustanowieniu przepisów dotyczących budowy ołtarza, pierwszą regulacją Pierwszym prawem regulującym stosunki międzyludzkie w Izraelu było, były przepisy dotyczące niewolników. Rozdział dwudziesty pierwszy zaczyna się właśnie tymi regulacjami. Jeżeli kupisz niewolnika hebrajskiego, powiada Bóg do Izraelitów. I właśnie, właśnie dlatego, że niewolnik czy instytucja niewolnictwa dawała właścicielom tych niewolników tak absolutne, nieograniczone prawa nad życiem i losem tych ludzi, będąc pozostających w niewoli, Bóg od razu o te osoby się troszczy. Zauważyliście, że Bóg nie znosi niewolnictwa w tym sensie ludzkim, ponieważ w ludzkim, społecznym sensie jest to tylko jedna z wielu możliwych rodzajów układów społecznych. I łatwo udowodnimy, że wcale nie taki niesprawiedliwy. Dużo się dzisiaj czyta o Japonii i słyszy, prawda? Słyszeliście o Japonii, nie? To ten kraj, gdzie robią te magnetofony są. Nie wiem, czy wiecie, chyba wiecie, lepiej może nawet ode mnie, że Japończycy, nie tak jak Europejczycy czy Amerykanie, nie mają dwóch czy czterech tygodni urlopu. Powiada się, że maksymalna liczba wolnych dni od pracy jako urlop dla Japończyka jest, wiecie ile? Pięć, cztery, pięć do sześciu dni. Rocznie, nie tygodniowo. Pięć dni urlopu rocznie. A resztę co? Praca.